Dobra, proszę Państwa, nie, to ja tutaj wam powiem jeszcze parę rzeczy, póki tak na szybko, póki macie to jeszcze w pamięci, co tu widzieliście, bo tu parę rzeczy warto opowiedzieć. Słuchajcie, mieliśmy szczęście i nieszczęście, że są prowadzone teraz modły. Szczęście, bo mogliście zobaczyć atmosferę, ważne. Nieszczęście, bo nie mogę wam pokazać bardzo ważne, najważniejsze, to jest ich skarbiec. Tu są ich najważniejsze skarby. Jakie skarby? Nie księgi, nie posągi, a prochy najważniejszych tutaj osób. Te stupy, pamiętajcie, jeszcze raz otwórzmy drogę. Weszliśmy, przeszliśmy, weszliśmy do jednej małej salki, był Budda, jego pomijamy, on jest dla nas nieistotny w tym momencie. Weszliśmy do głównej sali i weszliśmy do krypty, gdzie było 5 stup, jedna obok drugiej. 4. Nie, te małe nas interesują, te duże nas interesują. Załóżmy, że 5, to jest nieistotne. Czyli 5, 6, 6, wraca sobie poradzimy. Słuchajcie, jeszcze raz. Weszliśmy i zanim weszliśmy do pierwszej krypty, było 5 posągów. Kolejne różne posągi. Tam był Japa, nieważne, pomijam, co to jest.